Witamy ponownie w naszej serii filmów instruktażowych dotyczących iMonitora. W tym filmie poruszamy temat ISOBUS i jego obsługi na iMonitorze. ISOBUS jest podzielony na tak zwane funkcjonalności. Aby zapewnić kompatybilność, zarówno ciągnik, jak i maszyna muszą być certyfikowane i obsługiwać odpowiednie funkcjonalności. Listę wszystkich kompatybilnych maszyn z iMonitorem można znaleźć na stronie aefisobusdatabase.org. Przyjrzymy się teraz bliżej najważniejszym funkcjom ISOBUS w iMonitorze. UT terminal uniwersalny. Po podłączeniu maszyny poprzez gniazdo ISOBUS w ciągniku jest ono automatycznie rozpoznawane przez iMonitor i wyświetlane w terminale uniwersalnym na lewym pasku nawigacyjnym. Po jego otwarciu masz dostęp do ekranu sterowania maszyną i możesz ją bezpośrednio obsługiwać. Opcjonalnie dzięki funkcji Extend terminal uniwersalny można przenieść także na tablet, co umożliwia pracę poza ciągnikiem. AUX-N. Dzięki AUX-N możesz przypisywać funkcje sterowania maszyny do fizycznych przycisków na podłokietniku lub do przycisków wirtualnych na iMonitorze. W tym celu należy otworzyć menu AUX-N i najpierw włączyć funkcję. Pod przyciskiem AUX w terminalu uniwersalnym znajduje się podgląd przypisanych funkcji. Tutaj możesz wybrać przyciski funkcji AUX-N. Aby zakończyć zatwierdzanie, należy zapisać wybór. Teraz rozpocznij przypisywanie funkcji. Aby to zrobić, przejdź do konfiguracji AUX-N. Wszystkie dostępne funkcje i ich przyporządkowania są tutaj automatycznie wyświetlane. Masz wybór pomiędzy funkcjami maszyny i poleceniami z menu nawigacji iMonitora. Możesz użyć funkcji filtrowania, szybciej uzyskać opcję wyboru. Aby przypisać funkcję, kliknij przycisk przypisywania, otwórz okno przypisania i wybierz pomiędzy przyciskami wirtualnymi i fizycznymi. Potwierdź przypisanie za pomocą OK. Jeżeli chcesz usunąć przyporządkowanie, zrób to za pomocą przycisku z symbolem gumki. Oprócz przycisków fizycznych dostępne są przyciski wirtualne. Możesz wybierać pomiędzy przyciskami szybkiego dostępu 1.3, które są wyświetlane obok przycisku auto sterowania na iMonitorze, gdy są przypisane, a przyciskami wyświetlanymi w dodatkowym mini widoku.
Przyporządkowanie fizycznych przycisków można zobaczyć w odpowiednim oknie przeglądu. TC-BAS. Task Controller Basic służy do dokumentowania zadań i zapisywania ich w formacie ISO XML. W jednym zadaniu można jednocześnie używać maksymalnie trzech maszyn ISOBUS. Są one wyświetlane w menu ustawień na liście aktywnych maszyn. Ustawienia geometrii priorytetowej maszyny określają odstępy między liniami prowadzenia. W razie potrzeby możesz przypisać je do innej maszyny. Należy ręcznie usunąć utworzone maszyny, jeśli nie mają one zostać uwzględnione w tym zadaniu. Inne moduły, takie jak Task Controller, kontrola sekcji i TCGO do zmiennego dawkowania, są omówione w innych filmach. Na tym kończy się nasz pierwszy materiał o ISOBUS. Obejrzyj nasze inne filmy, w których znajdziesz przydatne porady i wskazówki dotyczące iMonitora.